Cześć! W tym filmiku mam zamiar Wam pokazać moje prezenty mikołajkowe. Więc tak, nie będę przedłużała, więc zaczynam. Moim pierwszym prezentem jest ten miś. Jest nawet duży. I ma koszulkę z napisem The Best Friends. No i tak wygląda. Tak. Dobra. Moim następnym prezentem jest pet shop z saszetki. Saszetkę niestety wyrzuciłam niechcący, ale mam ulotkę. Więc tak, ten pet shop jest z saszetki z nowej edycji. A ulotka wygląda w środku tak. To są wszystkie pet shopy, które można znaleźć w tej saszetce. No więc tak. Więc moim pet shopem jest ten kotek. Jest boski, naprawdę mi się bardzo, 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 bardzo podoba. No i jest, jak widzicie, żółtego koloru. Ma takie oczy i różni się tym od wszystkich pet shopów, że stoi. Ma tutaj taki bardziej stabilny. Różni się od pet shopów z nowej edycji. Tych, wiecie. Niektóre nie stoją, a niektóre stoją, a ten właśnie stoi. No. A, jedzenie powiedzieć, że ten kotek będzie się nazywał Melinda. Dobra. Jeszcze chciałam wam pokazać mojego pet shopa, którego sobie kupiłam właśnie niedawno, bo wróciłam z zakupów. On jest w tej saszetce. Ten pet shop też był w tej saszetce. I tak. Poczekaj. W tej saszetce była taka sama ulotka. No i była jeszcze taka, no ale tam to nie interesuje. A, tym pet shopem, poczekajcie. Oj, przepraszam za tą rękę. I tym pet shopem jest ten piesek. Jest bardzo, bardzo ładny. Mi się bardzo podoba. A kiedy macałam tą saszetkę, myślałam, że będzie konik, a się okazał ten piesek. Jestem zadowolona bardzo z tego LPS-a. I to będzie kolejna dziewczynka o imieniu Alice. Dobra. Więc to są moje prezenty mikołajkowe. Miś i pet shop o imieniu Melinda. A tego pet shopa kupiłam niedawno, a pet shop nazywa się Alice. Więc tak. To by było wszystko, więc cześć!